Co, nie ma tak problemu z autem w test, żeby wziąć?
Żeby co?
Żeby auto wziąć na przejażdżkę, czy, czy raczej coś?
Nie wiem, każdy handlarz, wie pan, ja zostawiłem dowód, dowód, żeby mieli jakby komu dałem i proszę bardzo, proszę jechać.
Tak? Aha, a, na tej zasadzie, jasne. Mhm. Wiedzieli komu, nie? Mhm.
Z reguły nie jeżdżą. Takie sprzęgło troszeczkę.
A do dołu czy u samej góry?
Takie właśnie na, na, na całej, w całym paśmie, że tak powiem, takie kwestia przyczepienia, bo takie twardawe trochę nawet, nie?
Mhm.
Nie siada gdzieś tam na dole, że trzeba... No jak na jeden sześć, to sobie jedzie.
Aha, bo czekam, ale tak naprawdę
Możemy podłączyć.
Ten idzie z autobusu do lampy.
Oto nasz dzisiejszy bohater, Passat, dla pani Małgorzaty. Mamy środę, jedenastego maja i jesteśmy w Berlinie. Rocznikowo dwa tysiące dwunasty, sto pięćdziesiąt jeden tysięcy przejechane, bezwypadkowy, nielakierowany, po firmie, poleasingowy, British American Tobacco, jeździło tym autem, auto z Hamburga. Do Berlina trafiło wczoraj. Śledziliśmy to ogłoszenie od paru dni. Czekaliśmy, aż to auto dojedzie do, do Berlina, bo ogłoszenie już było wystawione, a auto dalej nie było. Na całe szczęście wczoraj o osiemnastej powiedziano nam, że auto dojechało, przyjechaliśmy i oto jest. Minus tego jest taki, że sprzedawca nie chce rozmawiać o, o żadnym upuście. Wystawione za dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt i nie ma mowy o obniżeniu ceny. Oponki z tyłu z dwa tysiące szesnastego roku w bardzo dobrym stanie. No, w jakim mogą być opony tegoroczne. Z przodu chyba jest dwa tysiące trzynasty, w dobrym stanie. Do tego są jeszcze w ogóle niejeżdżone zimówki na stalowych felgach i kopakach. Też w bardzo dobrym stanie, tyle że z dwa tysiące jedenastego roku. Auto sprawdziliśmy programem do diagnostyki, żadnych błędów. Byliśmy na podnośniku, to widzieliście, żadnych wycieków. Auto w stylu wsiadać i jechać. Auto kupione, już na tablicach. Właśnie wyjeżdża z bramy.